Jedziemy dalej. Przed nami do pokonania 5 krajów: Tajlandia, Laos, Malezja, Indonezja i Wschodni Timor. W Tajlandii mamy problem z odbiorem motocykli po wysyłce z Indii. Okazało się, że wiza turystyczna otrzymywana na lotnisku to za mało. Po kilku dniach walki z urzędnikami jedziemy do Laosu, gdzie możemy aplikować o wizę do paszportu. 2 dni później ją dostajemy.
Jedziemy na granicę z Laosem załatwić wizę do Tajlandii, żebyśmy w końcu mogli odebrać motocykl. Jesteśmy w Laosie. Pui siedzi naprzeciwko mnie. I'm making short movie. So you'll be in the movie, Pui, after all. Jest niedziela, jutro jedziemy do ambasady i tutaj przyszliśmy do restauracji i jest przyrządzana krówka. Na świeżo, tam pod spodem jest grill, świeże owoce, miłe towarzystwo. Tutaj nasza koleżanka Pui, to jej zawdzięczamy, też dużo pomaga nam. Zaraz będzie konsumpcja. Jesteśmy w Vientiane, stolica Laosu. Za mną Patuxaja, monument zwycięstwa, niedokończony jeszcze. Jak odbieram Vientiane jako spokojne miasto, gdzie można się zrelaksować, jest stolicą, ale jest naprawdę spokój. O, majster. Majster, chcesz coś powiedzieć o Vientiane?
Nudą wieje.
Nudą wieje, czyli spokojne miasto. O. 360 stopni.
Płyniemy łódką na ryby albo na kraby, jeszcze nie wiemy, to się okaże. Zostaliśmy ugoszczeni przez rybaków z małej wioski rybackiej.
Idę na wodospad na wyspie Koh Lanta. <clears throat> Chyba jedyny wodospad, przynajmniej tak z mapy wynika. Piękna pogoda, mało turystów. Oczywiście zdarzają się obcokrajowcy, ale na pewno nie ma tego takiego natłoku jak w okresie sezonowym. Słyszycie te dźwięki? Dżungla do nas mówi. Przemawia swym naturalnym głosem. A my zasuwamy dalej w kierunku wodospadu, nie bojąc się, że coś nam się stanie.
W Malezji spędzamy zaledwie kilka dni, organizując transport motocykli z Georgetown do Indonezji.
Szymon, pokaż wszystkim technikę jedzenia pałeczkami.
No. To jest dużo dla mnie. Wziąłem te pałeczkami. Rybę chwycę, zaraz. Jest! Czasami mi się uda. A to jest napój z chryzantemy. Żeby nie było. To jest chryzantema. Jezioro Tobo, około 100 paru kilometrów od Medan, Indonezja. Największe jezioro południowo-wschodniej Azji z wyspą po środku, która jest dokładnie tam. Krystalicznie czysta woda, ponoć. Kiedyś zamieszkiwali tam kanibale, Batsaka się nazywali. Teraz już chyba kanibalami nie są. Dowiemy się niedługo, jak z miejscowości Parapat popłyniemy promem do wioski Tuk Tuk. To ciekawa bardzo nazwa. Spędzimy tam może z dzień, dwa. Wyspa ta powstała 50-75 tysięcy lat temu po wybuchu wulkanu. Więc jeszcze ponoć na tej wyspie jest jeszcze wulkan, a jeśli nie tu, no to cały czas wulkany są obecne. Kolejny mały trekking. Tym razem w kierunku wodospadu na wyspie Tonba w Indonezji.
Bądź godzina czasu, żeby się tam dostać. Tam jest! Tam, o tam. Taki malutki, ale zawsze, zawsze coś. Dobra, idziemy. Droga nie jest łatwa, bardzo wąska. Tu się zaraz, żeby pokazać. Tak jak stoi moja stopa, to jest koniec. I jest spad tam w kierunku rzeki stworzonej przez wodospad. Ale jest pięknie. Nie wiem tylko, czy są węże, ale na pewno dobry fitness. Leje się ze mnie, a nie jest wcale tak ciepło. Duszno też nie jest wcale tak strasznie, bywało gorzej. Patrzymy. Już daleko do wodospadu nie ma, już go prawie widzę. Dotarłem. Nie było bardzo ciężko. Zajęło mi to zaledwie 23 minuty. Czyli jest to do osiągnięcia bez problemu nawet dla najmniejszych. Ale zobaczcie, jak to jest pięknie. Jeszcze na samą górę nie będę wchodził. Choć pewno by się dało. Na pewno tam wejść. Najlepsze jest to, że jestem tutaj sam. Pokój, cisza. Zero turystów, piękny widok. O. Widok. A. Toba, jezioro Toba.
Iya.
To jest ten cień.
Tetapi anak dalam cuba-cuba puan. Kang apa yang sekolah le?
Nie ma to smaku jakiegoś.
Kang kang tam je le.
Nah.
Ha?
Znaczy, to jest dobre, ale
Zaserwowano na liściu banana.
to białe jest kompletnie bez smaku. What is this?
This is rice, nasi.
Ah. Jesteśmy chyba na drodze w kierunku góry Jaranachi, czy też wulkanu, najwyższego szczytu Indonezji. Ale niestety droga nas chyba <laughs> pokona, bo będziemy musieli się tą samą trasą wracać, a wygląda to tak. Błotko i ogólnie misterne pokonywanie drogi.
O! O! Się powalił banan! Zobaczymy, jaką pan ma maczetę. O, może mi odsprzeda.
Si. Kerachi.
Oraz. Simon.
Eric.
Oh, Simon.
Eric.
My name Muhammad.
Mohammed.
Muhammad.
Ah, it's easy to... Can I see?
Oh, oh, parang.
O, para.
Parang. Oh, parang.
O,
<laughs>
Parang.
nie mogę wyciągnąć.
Oh, untuk parang.
Ciąg dalszy walki z motocyklem, który przepuszcza paliwo. Kocham tą kobietę, tą tutaj. Kocham tą kobietę, ale jak to typowa kobieta, czasami ma się jej dość. Ja jej mam dość. Jest godzina, nie wiem, która jest, prawie 11 w nocy. Chyba zobaczymy, biorę się za pompę paliwową. Zobaczymy, co to będzie w Indonezji na stacji benzynowej. Eryk zaraz, Eryk sobie tam idzie. Nie widać go, czekaj, gdzie jest Eryk? Tam widać, idzie. Tam. Tam.
Ini penanjakan Pak, lihat di situ.
No.
Penanjakan puncak, penanjakan satu.
Bo zobacz, oni dobrze. Na Cemoro Lawang musimy zjechać na dół na wulkan. I tym przejechać kraterem.
Znajdujemy się na dnie krateru wulkanu Bromo, którego widać za mną. Za nim niestety niewidoczny wulkan Sumbawa. No i jedziemy przez morze pyłu wulkanicznego,
Przed chwilą jeszcze na dnie, przedzierając się przez morze pyłu wulkanicznego. A teraz już w samym centrum. Śmierdzi sierą. Jesteśmy na promie w kierunku Kupang. Na górnym deku. Nasza łóżka. Podpierniczone z kabiny VIP, w której no, prawdopodobnie za to łóżko byśmy musieli zapłacić. Czeka nas 12, może 13 godzin rejsu po morzu. Będziemy piratami. Piratami z Indonezji. Moje łóżko jest tutaj. Teraz robimy sobie pyszne zupki indonezyjskie. Takie lepsze wersje polskich zupek chińskich. Chociaż dziwne, bo one są popularne dzięki panu z Wietnamu. No ale... O. Kucharz przyniósł jedzenie.
która trafi do zupki, bo za mało ostra.
Później Eryk włączy nitro i <laughs> dopłyniemy w 5 minut. No, ciągle pada nam. Zostało 20 km do hotelu. A tu pada.
Indonezja to mieszanka zapachów, które wdzierały nam się pod kask. Najczęstszym z nich był zapach goździków, które suszone były na drodze. Im bardziej oddalaliśmy się na wschód, tym częściej spotykaliśmy naturalne suszarnie. Po drodze poznajemy Floriana z Niemiec, przemierzającego świat na rowerze. Kilka dni później widzimy się w Dili, stolicy wschodniego Timoru. Nasze drogi rozejdą się dopiero w Darwin.
Jesteśmy na kempingu nad morzem we wschodnim Timorze, niedaleko Dili, jakieś 2 godziny jazdy. Wspaniały klimat. Ognisko za mną. Chłopaki, podświetlimy chłopaków. Florian, tam jest Eryk, tam jest gdzieś, o, tam jest Tom. Idziemy do Toma. Tom jak zawsze uśmiechnięty, wojuje. Może złapiemy. Jak kierowcy mogą tak jeździć? Przecież tu nic nie widać. A, to jest pan kierowca. Szuka. To jest dosłownie, no nie wiem, jak od ręki do łokcia tyle tu widać. I mnóstwo lusterek.
To jest siostra Josha.
Hah?
I'm saying that you are Josh's sister. I ona ta gościła nas przez parę dni. Bardzo cudowna kobieta. Cudownie gotuje. Tutaj są dzieciaczki, jeszcze śpią.
Oh,
Zrobiłbym im gili gili, ale gili gili, ale śpią. Tutaj Leni też śpi już prawie. Leni też śpi. Gili gili Leni? No gili gili, nie? No gili gili. <laughs> I Jojo. Jojo gili gili? No gili gili today? The last time gili gili. Wspaniali ludzie, którzy dali nam naprawdę gościnę. To było 4 dni u Josha. Wtedy czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa i 7 dni tutaj. Jesteśmy im naprawdę wdzięczni. Dzisiaj lecimy do Australii za 3 godziny 15 minut. Powinniśmy być na miejscu.
Powinniśmy być na miejscu i 3 miesiące tam. Tam pani Małgorzata Bowen nam ma pomóc. Jesteśmy również bardzo wdzięczni. Wylądowaliśmy w Australii. Lot przebiegł bez problemów, a my zaraz staniemy na australijskiej ziemi. Nareszcie w Australii, już na lotnisku. Florian odebrał swój rower. My mamy swoje bagaże. Eryk wraca. Czekamy na panią Małgosię, która nas odbierze. Przyjedzie za 20 minut. Jest piękna, słoneczna pogoda, czyli to, co się spodziewaliśmy. Lotnisko w Darwin. Czekamy. Będzie trzeba pracę znaleźć, kasę oszczędzić, odebrać motocykle, przejść kwarantannę, która tutaj była całkiem, całkiem znośna. Chociaż musieliśmy pokazać parę rzeczy, ale nie było tak źle. Nawet pan jak sprawdzał motocykl Floriana, to rower Floriana to było tylko oblukał, oblukał, szybko i dobry jest, okej, jest czysty. Żeby tak było też z nami.